Dobra, jesteśmy bezpieczni. Hejka!
Tak, hejka. Właśnie o tobie mówiłam, chłopaku. Usiądź obok mnie.
Mm.
Och, spokojnie, nie wstydź się, cukiereczku. Przytul się do mnie.
Przepraszam, zmieszczę się jeszcze. I co? O czym to mówiliśmy?
Ha! Zanim nam tak strasznie brutalnie przerwałeś, mówiliśmy, że Darwin jeszcze dziś pocałuje mnie w domku na drzewie.
Co?
Tak, bo tak robią zakochani chłopcy i dziewczyny. Chodź, chłopaku, przeniesiemy się w jakieś ustronne miejsce. Idziemy!
Ratuj!
Nie martw się! Pomogę ci! Chłopaki przeciw... Cześć, Penny.
Cześć, Gumball.
Co to ja... A tak, Darwin!
Darwin! Darwin, gdzie jesteś? Darwin? Darwin!
Huh? Co ty tu robisz?
Tutaj mnie nie znajdzie. Boi się zamoczyć włosy.
Serio?
Ej, nie widziałeś Darwina?
Nie martw się, stary. Mam pomysł. O, o, no, no, nieźle. Chłopaki przeciw dziewczynom!
Masami, nie widziałeś gdzieś tu Gumballa?
O nie, nie zrobię tego, Penny. Z jednej strony mogę tak uratować Darwina. Z drugiej, jak ochlapię Penny, to wyjdę na...
A co to było?
Nie wiem, ale musiało boleć.
Trudno. To do zobaczenia.
Darwin! Jesteś wreszcie! Świetnie, idziemy na lody. Mój chłopaku, ty wejdź pierwszy.
Niech mi ktoś pomoże.
Co powiedziałeś?
E nic, już wchodzę, już wchodzę.
Cześć, Darwin.
<gasps> O nie! Ciebie też dorwały!
O tak, dorwały. To było okropne. O, o nie, nie wciągajcie mnie i nie całujcie. <laughs> No i widzisz? Tak to było.
Kochane dziewczęta, a gdzie są wasi chłopcy?
No dobrze, pora na zwierzenia. Mój chłopak nie istnieje. <gasps> Tak się składa, że mój też.
Swoje wymyśliłam.
To co, tylko ja i Penny mamy chłopaków do całowania? Darwin! A ty dokąd? Całuj, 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 całuj.
Gumball, ratuj mnie!
Za chwilę... <laughs> Przepraszam, bo ja muszę... To mój najlepszy przyjaciel.
Jak to miło, że przyszedłeś. E, proszę, nie chcesz mnie pocałować! Smakuje rybą!
Wracaj natychmiast!
Jaki dzisiaj uroczy dzień, Gumball.
Tak, ale nie tak piękny jak twoje rogi. Czujesz, jak wszechświat kręci się wokół nas?
Tak, chociaż to raczej jakby silne uderzenia.
Pocałujmy się i zapamiętajmy to na całą wieczność.
Daj buzi, żeby te lale zobaczyły, kto tu rządzi.
Ojej, ale super uczucie! Całus od Penny to jak kopnięcie jednorożca.
A całus od Masami nie był taki straszny, jak się spodziewałem.